Mogę ja pierwsza? Pewnie. Tak, zobaczmy. Wow, kto to? Wow, masz magiczną wróżkę. Tak, nieźle. Dobra, otworzę później, bo odleci. Britney, teraz ty. Dobra. Wow, mam domek z piernika. Jest taki piękny. Spójrzcie na to. Jest cały zrobiony z piernika i z moich ulubionych cukierków. Aha, aż chcę się go spróbować. Tak w ogóle to moje. Ała, boli. Wielkie dzięki. Co za aromat. Ten domek z piernika jest taki pyszny. Jane, a ty co dostałaś? Otwieraj sejf. Zobaczmy. Na pewno jest tam coś smacznego. Co? Karma dla kotów? Ale jaja.
Oh, man!
To nie jest śmieszne. Nie mogę uwierzyć, że to robię.
P.U.
Ale masz niezłą minę. Dalej, dalej, jedz wszystko do końca. Nie wolno tak się śmiać z przyjaciółki. Dam jej nauczkę. O wow, nieźle.
Demonalis Fortress.
Zaraz, co się dzieje? Niemożliwe. I przewracamy. O nie, tylko nie to. Wróżko, powinnaś być po mojej stronie. Nie śmiejcie się ze mnie. Chodź tu do mnie. Chodź tu, do ciebie mówię. Zaraz cię złapię. Oj, o matko. Biedna wróżka. Julie cię przestraszyła. Nie martw się, nie zrobię ci krzywdy. O tak. Leć, do zobaczenia. Papa. Ja się tak nie bawię.
Hey!
Ene, du, Erike, fake. Wygrałam. A to znaczy, że pierwsza otwieram sejf.
What?
Ciekawe, co tam jest. Tadam! Wow, coś pięknego. Mam wspaniałe kanapki. Są takie apetyczne. Jakie pyszne. Britney, mogę spróbować? Nie, nie ma mowy. Ale jesteś. No dobra, zobaczmy, co jest u mnie. O nie, tylko nie to. Mam śmierdzącą rybę. O chyda.
P.U.
Jeszcze jeden wdech i zwymiotuję. Dobra, wstrzymam oddech i zjem ją jak najszybciej. O matko, co za koszmar. To takie obrzydliwe jedzenie. Nie mam szczęścia. Nie to co Britney.
A, nie mogę! Julie, a ja mam takie pyszności. A ty się nie wymądrzaj. O, mam genialny pomysł. Hej, Britney, co? Patrz, co tam jest. Gdzie? Chcesz zobaczyć numer z rybą? Pewnie. Włożę ją do kanapki Britney. Wyobrażam sobie jej minę, gdy to odkryję. Julie, nic tam nie ma. Pewnie mi się zdawało. Dobra, wracam do jedzenia swojej pysznej kanapki. Co za... Ochyda! Fuj! O tak, żart się udał! Ale śmiesznie! To bardzo śmiesznie! Kto następny? Teraz ja. Tak. Wow, mam małego Jodę. Zawsze o takim marzyłam. Jest taki słodki. O matko, co się dzieje? Ta kanapka jest pyszna. O nie, co to takiego? Co za koszmar! Chyba już po wszystkim. Zdecydowanie. O, dziewczyny, patrzcie, mam pomysł. Ej, Joda, co myślisz o rybce? Tak, udało się. Usmażył ją. Bardzo dziękuję. Teraz ryba jest o wiele bardziej apetyczna niż wcześniej. Jaka dobra. O nie, Julie, uważaj! A co? Ojej, nieźle. Zniszczyłaś go. Tak, Britney zaczyna. Hurra! Zobaczmy, co jest ukryte w tym sejfie. Wow, mam pizzę pepperoni. Co za zapach. Już chcę jej spróbować. O tak, my też. Hej, tak w ogóle to moja pizza. Ja też chcę spróbować. Wyzywam cię na pojedynek. Nie pokonasz mnie. I jeszcze zobaczymy. O nie, mój widelec. Poddaj się, przegrałaś. Ale ja nie zamierzam jeść pizzy widelcem. Mam lepszy pomysł. O wiele wygodniej i przyjemniej jest robić to rękami. Ale to jest pyszne. A ser jak się ciągnie. Fajnie. Jane, no dalej, otwieraj. O nie, tylko nie to. Tam jest śmierdzący ser pleśniowy. Tak, śmierdzi okropnie. Aha, a smakuje jeszcze gorzej. O matko, to jakiś koszmar. Tego się po prostu nie da zjeść. Poddaję się. Julie, teraz ty. Dobra, zobaczmy. Wow, co to za złowieszczy eliksir w moim sejfie? Dziwne. Muszę spróbować. Tak.
Pachnie dziwnie. No dobra. A to nie niebezpieczne. Jesteś taka odważna. Skończyłam. To dziwne, jeszcze nic nie czuję. Czy to na pewno działa? Ojej, co się dzieje? Dziewczyny, ratujcie, ja się kurczę! Julie, wszystko w porządku? O nie, zamieniła się w mysz! A według mnie jest całkiem słodka. Okropieństwo! Nie obrażaj się, Britney. Wiem, co ci się spodoba. Wszystkie myszy bardzo lubią ser. Częstuj się, kochanie. I co, smakuje ci? Tak? Co za świetny pomysł! Teraz nie muszę jeść sera. Szkoda tylko, że wciąż jestem głodna. O, właśnie. Hej, Britney! Chcesz podtrzymać myszkę? O, strasznie, strasznie boję się myszy! O matko! Ha, pizza jest teraz moja. Brawo, Julie, byłaś bardzo pomocna. To jest pyszne. Jestem absolutnie zachwycona. A teraz mogę ja zacząć. Dziękuję. Tak, zobaczmy. Wow, mam lody malinowe. Super, ale mam szczęście. Muszę natychmiast spróbować. Są przepyszne. No tak, ale masz szczęście. Mam nadzieję, że u mnie też będzie coś smacznego. Zobaczmy. Co? Ostra papryczka, serio? O matko, boję się to jeść. Biedactwo, nie martw się, dasz radę, wierzę w ciebie. Zgadza się, dam radę. Ojojoj, trzeba to zrobić jak najszybciej. Dziewczyny, całe gardło mnie pali. Jedzenie tych papryczek jest nie do zniesienia. Ale zrobiłam to. O nie, chyba dopiero się zaczyna. Pomocy! Co za koszmar! O nie, wydaje mi się, że moje lody całkiem się roztopiły od tych płomieni. Ech, szkoda. Ale mam nadzieję, że to uratuje Julie. Och, moja twarz. Jestem cała w lodach, ale to nic. Najważniejsze, że jestem uratowana. Bardzo dziękuję, Jane. Ale bez przytulanek, lepiej weź chusteczkę. Tak, teraz kolej Britney. Tak, ciekawe, co dostanę tym razem.
Ojej, to portal wciąga nas z powrotem. Dziewczyny, gdzie jesteście? A! O, nieźle, wróciłyście. Tak, to mój sejf, zabieram go. Miłego dnia, pa. Hej, czekaj, gdzie ty idziesz? Wracaj! Jedzenie versus prawdziwe. O wow, to dynamit! On przecież może wybuchnąć. Chwileczkę, nie, ten na pewno nie wybuchnie, bo jest czekoladowy, ale super. Nigdy wcześniej nie jadłam czekoladowego dynamitu, ale ten jest taki dobry, jest fantastyczny. Wow, wygląda apetycznie. To takie pyszne, że nie mogę się powstrzymać. Został ostatni kawałek i zegar. Chodź do mnie, mój pyszny. O tak, to było coś. Julie, jeśli ja miałam jadalny dynamit, to ty masz prawdziwy. O matko, on zaraz wybuchnie. Potrzebujemy pomocy. Oj, a co to? Słyszałam, że ktoś potrzebuje pomocy. Dwie dziewczyny i dynamit. Superwoman już leci. Witajcie, urocze panie. Jak się macie? Ach tak, dynamit. Najpierw trzeba was zabezpieczyć. Podsuńcie się, o tak. Nie wchodzić za taśmę. Teraz kolej na dynamit. Jak cię wyłączyć? Może jest jakiś wyłącznik? No dalej, złam się. A co to za przyciski? Oj, chyba nacisnęłam nie tam, gdzie trzeba. Nie udało mi się. Życzę wam powodzenia i lecę ratować kotka. Przecież ona go nie wyłączyła, co nie? Zaraz sprawdzimy. O nie, zegar dalej tyka. Patrz, mam popit. I jak on nam pomoże? Masz rację, potrzebujemy czegoś poważniejszego. Magiczna różdżka. Serio? Dobra, a może piła łańcuchowa? Zabierz ją jak najdalej, proszę. Nic ci nie pasuje. O, a to nam zdecydowanie pomoże. Przy pomocy szczypców trzeba przeciąć jeden z kabelków. Wybieram niebieski, bo to mój ulubiony kolor. O nie, dynamit eksplodował! Chwileczkę, dziewczyny, to przecież czekolada, ale macie szczęście. Szybko, łapcie. Kto złapie najwięcej, ten wygrywa. Julie, ja cię pokonam. Nieważne, kto wygra, ważne, że jest pysznie. Zgadzam się. Nowiutki iPhone, ale super. Zobaczmy, kto dostanie prawdziwego, a kto czekoladowego. Julie, pospiesz się i zobacz. Ekran dotykowy nie działa. Tak, bo mój iPhone jest czekoladowy. Ale super i jak pysznie.
Czyli ja na pewno mam prawdziwego, ale super, że w końcu mam nowego iPhone'a. Chcę jak najszybciej zrobić sobie dużo selfie. O, ja też chcę fotki. Julie, nie przeszkadzaj. Co? Tak? No dobra, no to cię wystraszę. Co ty na to, Nicole? Przestraszyła się, przestraszyła się. Nie mogę, ale z ciebie tchórz. Już, już, nie przeszkadzam. Dokładnie. O nie, mój telefon się rozbił. O, ale Julie o tym nie wie. Julie, a może chcesz się zamienić? Tak, chcę spróbować twojego czekoladowego iPhone'a. Super, interesy z tobą to przyjemność. I z tobą. Zepsuty! Nicole, nie potrzebuję twojego zepsutego iPhone'a. Zabieraj prawdziwego i oddaj mi resztę czekoladowego. O, czekoladowa ładowarka. Mam pomysł. Spróbuję naładować to, co zostało z mojego telefonu. Tak, to działa. Mój telefon jest znowu cały. Co? Julie ma znów całego czekoladowego iPhone'a? Tak, i zjem go całego. Ale pyszny. A może z moim prawdziwym telefonem to też zadziała? Włączymy ładowarkę. O nie! Nicole, co z tobą? Chyba nie trzeba było tego robić. Ta, ale fryzurę masz śmieszną. Wow, to czekoladowe jajka Kinder Niespodzianka. A co ma Nicole? Nicole też ma czekoladowe jajka. Dziewczyny, czuję tu zasadzkę. No dalej, sprawdźmy. Z przyjemnością zacznę. Najpierw zdejmujemy całe opakowanie. Super. Teraz pora próbować. Wow, to jest pyszne. Niemożliwe, a w środku są Skittlesy. Ale super, uwielbiam je. Oj, ja też chcę spróbować. Zdejmujemy opakowanie i się delektujemy. Fuj, to obrzydliwe. To prawdziwe jajko. Brrr, okropność. A ja dalej będę się delektować. Wow, a w tym jajku są żelkowe misie. Ale super. Jestem ciekawa, co jest w środku pozostałych. Sprawdzimy. Wow, to Maltesers. Super. Jak ja je uwielbiam. Tak, Julie, co tam? Chcesz, żebym się z tobą podzieliła? O nie, jedz swoje prawdziwe. Skąpiradło. Ale to nic, dam jej nauczkę. Podrzucę Nicole jedno z moich prawdziwych jajek. Zobaczymy, jak zareaguje.
Let's go!
Ciekawe, a to co za smakołyk? O nie, co to za ohyda? Tak, prank zadziałał. I jak ci smakuje moje prawdziwe jajko?
O nie, co ty narobiłaś, Nicole? Jestem teraz cała w jajku. Nie rób tego więcej. Dobra, dobra, zjem wszystkie swoje jajka. Chociaż wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł. Jeśli to prawdziwe jajka, to mogę je przyrządzić. To bułka z masłem. O tak, w takiej formie jajka będą o wiele smaczniejsze. O tak, wyglądają tak apetycznie. Julie, poczęstujesz mnie? Proszę. Pewnie, że nie. Nie? I kto tu jest z kąpieradłem? Patrz, zaraz ci pokażę świetną sztuczkę. Podrzucamy i łapiemy. Tak, to idealny moment na prank. O nie! Tak, udało się idealnie. No biedna Julia jest cała w jajku. Oj, nie mogę, zaraz padnę ze śmiechu. Tym razem dziewczyny mają kole i frytki. Ciekawe, kto będzie miał czekoladowy komplet. Wow, nieźle. Ja mam, zdaje się, czekoladowy. Ale dobre, jest mega pyszne. Mniam, mniam, mniam. A co jest w środku? Wow, a w środku są skittlesy. Jest piękna i apetyczna. Nie mogę się doczekać, żeby wszystko zjeść. O tak, jest super pyszne. A teraz ja spróbuję swojej coli. O nie, nie trzeba było potrząsać. Teraz jestem cała w Coca-Coli i cała mokra. Przestań się śmiać, Julie. No, przepraszam, ale to było bardzo śmieszne. Dobrze, a teraz spróbuję swoich frytek. Wyglądają jak prawdziwe, ale tak naprawdę są czekoladowe. I 100 razy pyszniejsze niż zwykłe. Super. I wiecie co? Nawet opakowanie mogę zjeść. O tak, przepyszne. Nie wątpię, że moje opakowanie jest nie gorsze. O nie, to prawdziwe kartonowe opakowanie. Obrzydliwe, zjadłam papier. Oj, moja droga, nie martw się. Trzymaj, spróbuj mojego opakowania. Na pewno jest lepsze niż karton. Wielkie dzięki. O tak, jest zdecydowanie lepsze.
Nicole ma jednego burgera, ale jakiego apetycznego, a Britney ma ich aż 10. Wow, a Julie ma ich ze 100. Ekstra. Spróbujmy ich szybko. Zacznijmy od Nicole. Z chęcią. Akurat bardzo zgłodniałam. Wow, jakie to jest pyszne. Ech, szkoda, że jest tylko jeden burger. Britney, teraz ty. Jeszcze nigdy nie jadłam takich ogromnych burgerów.
O, jakie to pyszne! Dziewczyny, mam czystą buzię? Britney, w twoim stylu. Teraz czas na moje 100 burgerów. Jestem bardzo głodna, więc zjem je z łatwością, ale na początek zbuduję wysoką burgerową wieżę. Widziałyście, jak fajnie mi to wyszło? O nie, zaraz się zawali. A ja też! Julie, nic ci nie jest? Tak, wszystko ze mną w porządku. Zeszła mała lawina burgerów, ale ja jestem cała. Te burgery naprawdę są takie pyszne. Nicole dostała jedno jajko, Julie ma 10, a Britney ma aż 100 jaj. Ciekawe, co będziecie z nimi robić. Zacznijmy od Nicole. Dlaczego od razu ja? Dobra, nic na to nie poradzę. Będę musiała to zjeść. O nie, to jest okropne. Surowe jajko jest bardzo niesmaczne. Smażone jest o wiele lepsze. Ale mimo wszystko dałam radę. Teraz moja kolej. Wpadłam na pewien pomysł. Mogę rozbić wszystkie te jajka naraz za pomocą katany. To będzie niesamowite. Podrzucam jajka, wyciągam katanę, nastawiamy się na mocne uderzenie i... A ja! A teraz łapiemy. O rany! To było niesamowite! Dziękuję. A teraz wypiję te jajka przez słomkę. Nigdy jeszcze nie próbowałam pić surowego jajka i wiem czemu. To paskudne. Rzeczywiście jajka są pyszne tylko jak są smażone. Brrr. Britney, teraz ty. Jak ja mam ogarnąć taką górę? Okej, spróbuję zacząć od jednego jajka. Britney, nie! Tylko nie od tego! Ojej! Jajeczna piramida zaraz runie! Nie! Tylko nie na mnie! A, to straszne! Britney, jak się masz? To okropne! Jestem cała w jajkach! Chociaż to nawet śmieszne. Patrzcie, jakiego mam fajnego pączka. A ja mam ich 10. A ja mam całą górę ze 100 pączków. Co za fart! Tak, tak, zaczynamy ode mnie i już nawet wymyśliłam, jak zjem mojego pączka. Będę go jadła jak prawdziwa dama. Za pomocą noża i widelca. To będzie super! Pełne wdzięku i równie smaczne jak rękami. To jest niesamowite. Dziewczyny, nawet nie śmiejcie mnie pospieszać. Mam tylko jednego pączka i chcę się nim w pełni nacieszyć. Jaki on jest smakowity. A ta polewa. Coś pięknego.
Skończyłam. Julie, teraz ty. Nareszcie. Nie jadłam pączków od tak dawna, że chcę ich jak najszybciej spróbować. Wow, jakie pyszne! O tak, i czemu ja nie jadłam tak dużo pączków naraz? To jest 10 razy smaczniejsze. A z tego ulepię taką kulkę i zjem. Niam, najadłam się. Nicole, kontynuuj. Dobrze. Od której strony by zacząć? Wiem. Ułożę wszystkie pączki w wieżyczkę. To będzie coś niesamowitego. O rany, żeby kontynuować, przyda mi się drabina. Wychodzi mi prawdziwy pączkowy wieżowiec. Myślisz o tym, co ja? No. I na koniec ostatni. Nie, nie, nie. Co z moją górą pączków? O nie, zaraz się przewrócę. Co z tobą? Nic mi nie jest, ale nie róbcie tego więcej. Czerwona papryczka, to straszne. Nie zazdroszczę, Nicole ma ich 10, a Julie aż 100. Dziewczyny, trzymajcie ją, bo zaraz się przewróci. Julie, dojdź do siebie, a my zaczniemy od Britney. Ona ma najwięcej szczęścia ze wszystkich. Naprawdę muszę zacząć pierwsza. Ta czerwona papryczka wygląda tak przerażająco. Ugryzę mały kawałek. O nie, jakie to ostre! Ach, to wszystko. Kto następny?
What?
Kto? No właśnie, kto będzie następny? O nie, ja? To straszne, jeśli Britney zareagowała tak na jedną papryczkę. To co się stanie, jeśli ja zjem 10? O rany, mamusiu! Dziewczyny, czuję, że wszystko się we mnie gotuje. Jeszcze troszkę i ogień wydostanie się na zewnątrz. Uff, chyba przeszło. Dzięki, Julie. Teraz twoja kolej. Nie, proszę! My zjadłyśmy, więc i ty musisz. Boję się. Wezmę wszystko naraz, żeby jak najszybciej z tym skończyć. O nie! Już czuję, że w środku mam pożar. O rany, pomóżcie mi! Jest mi bardzo gorąco! To straszne! Padnij! Biedna Julie, trzeba jej jakoś pomóc. O, Nicole, nie wiedziałam, że jesteś strażaczką. Likwidacja pożarów to moja druga praca. Trzymaj się, Julie, zaraz będzie lepiej. Gotowe. Ogień ode mnie daleko nie ucieknie. Dzięki, Nicole. Nicole ma jednego chipsa Pringles, Julie ma całe opakowanie, a Britney dostała całą ścianę z chipsów Pringles. Super! Zaczniemy od Nicole, bo ma najmniej ze wszystkich. To nie jest nawet chips, a jakiś okruch. Chwileczkę. Jestem teraz naukowcem. Przy użyciu lupy i pensety bez problemu mogę chwycić mojego malutkiego chipeska.
Wspaniale. Udało się. A teraz spróbujmy. Ech, pod lupą wydawało się to większe i bardziej apetyczne. Ale mimo wszystko to jest bardzo smaczne. Julie, teraz ty. Z chęcią! Ej, a czemu to opakowanie się nie otwiera? No dalej! Przestańcie się śmiać. Znam jeden sposób, dzięki któremu na pewno otworzę opakowanie. Gotowe. Piła mi pomogła. A teraz podrzucam opakowanie i łapię wszystkie chipsy buzią. Niesamowite. No i co, dziewczyny? Podoba wam się taka sztuczka? Aj! Zapomniałam o opakowaniu. Jaka ona jest śmieszna! Niech Julie sobie odpocznie, a ja zajmę się swoimi chipsami. Mam niesamowite szczęście, tu jest tak dużo różnych smaków. Chcę spróbować ich wszystkich. Ale super! Dziewczyny, ze mną wszystko... Oj, chyba jeszcze sobie odpocznę. O tak, uwielbiam chipsy. Chcę je zjeść wszystkie. Britney, przestań rzucać opakowaniami. Aj, dobra, założę kask. Tak będzie bezpieczniej. Julie, uważaj na opakowania. Ojej, biedactwo, też by jej się kask przydał. Mam tego dosyć, nie zniosę tego dłużej. Trzeba zniszczyć tę ścianę z chipsów. O nie! Super to wymyśliłaś, przybij piąteczkę. Dziewczyny, chipsy mnie zasypały. Jakie apetyczne żelkowe oko. A Britney ma ich aż 10. A ile ma Julie? Tak, 100 żelkowych oczu, rewelka. Mogę zacząć? Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Jakie słodkie! Zaraz ocenimy smak. Wow, pyszne! A w środku jest taki smaczny żel. Palce lizać. A teraz ja. Ej! Nie, teraz moja kolej. Założę wszystkie żelkowe oczy na palce i zjem. Och, jak to fajnie wygląda! Britney, przypominasz chomika. O tak, co za wyżerka. Dlaczego nikt wcześniej nie powiedział, że żelkowe oczy są takie pyszne? Skończyłam. Oj, zakrztusiłam się. Dziewczyny, pomóżcie mi! Dzięki, Julie, uratowałaś mnie. Od razu mi lepiej. Ale chcę jeszcze. No na pewno, to wszystko jest moje i nie mam zamiaru się z nikim dzielić. O tak, ale to jest dobre szaleństwo. Tak się cieszę, że dostałam taką ogromną porcję. Miam, miam, miam. Stój, Nicole. Nie pozwoliłam nikomu jeść moich żelkowych oczu. Muszę szybko napchać nimi buzię, zanim dziewczyny mi je podkradną. O tak, co za uczta. Zostały mi dwa ostatnie żelkowe oczy. Myślicie, że to dla was? Oczywiście, że nie. To jest tylko dla mnie. Zjadłam. Ojej, co się dzieje? Na mojej buzi pojawiły się dodatkowe oczy. Trzeba było się podzielić.